Otwarte na wprost. Prawo otwarte.
Drzwi otwarte! Na wprost korytarz. Asysta!
Jeden do mnie.
Drzwi na lewo! Drzwi na lewo, asysta za mną jest.
Jestem.
Chodzimy!
Ładuj, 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 ładuj.
Prawo, prawo! Drzwi na wprost!
Bam, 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 bam. Kurwa, zajebałem, zajebaliście mnie.
Tam cię odjebaliśmy. Tam już byłeś odjebany.
Gdzie byłem odjebany?
No tam jak byłeś przy drzwiach.
Gdzie byłem przy drzwiach? Gdzie byłem? Gdzie byłem przy drzwiach?
Kurwa, pewnie w meblach.
Gdzie byłem przy drzwiach? Odjebałem was, chodźcie pokażę wam gdzie byłem.
Za szafką?
Eee, Czysto, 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 czysto. O. Czterech was odjebałem, tam mnie zajebaliście rzeczywiście. Czterem, czterem w plecy strzeliłem.
A była rozmowa za drzwiami.
A była rozmowa, specjalnie stanąłem kurwa za drzwiami. Za tymi drzwiami.
Panowie, to jest jedna sprawa najbardziej rażąca, że zima wam na plecy skoczył. Druga, idąc kurwa przekraczając drzwi, nie ma informacji dla ekipy kurwa na korytarzu, że te drzwi są bezpieczne. Aby nie stali jak te chuje kurwa i nie trzymali coś, co już jest
Macie szczęście, że kurwa gumowych kulek nie wziąłem.
A wziąłeś? Nie, nie.
No właśnie nie wziąłem, kurwa.
A wziąłeś pistolet chociaż?
No właśnie kurwa nie wziąłem.
Trzeba pieprzem najebać.
Słuchajcie, stan tu, o. I to deska była, o, ja sobie tak sam.
Ale kurwa cwania.
Czasu nie ma.
Czterech do świętego Piotra, kurwa.
Andrzej, kurwa, bo jesteś załamany.
Nie, ja przeżyłem, kurwa, bo ja się zachowałem na poziomie, bo ja tam...
Szkoda, że granatu nie miałem. Następnym razem, kurwa, rzucę im z tyłu granat, kurwa.
Na jakim poziomie?